Kto jest największy w Królestwie Niebieskim? Zapraszam na kolejny odcinek. Chcę być taki jak On.
Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwieć, jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, on rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła. Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, on rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła.
Dzień dobry wszystkim. Witam Was, kochani, w naszym kolejnym odcinku ze Słowem Bożym. Troszeczkę dzisiaj taka pogoda szara, deszcz pada. Tutaj mocno te dźwięki spadającego deszczu na mojej kabinie słychać. Mam nadzieję, że jakoś to nie przeszkodzi, nie zagłuszy mnie, że dobrze mnie słychać. No i zapraszam Was wszystkich, kochani, abyśmy otworzyli sobie Ewangelię Świętego Mateusza, rozdział 18, wersety od 1 do 5 i werset 10. Mamy tutaj uczniów, którzy pytają Pana Jezusa, kto jest największy w Królestwie Niebieskim. No i już kolejny raz widzimy uczniów, którzy gdzieś tam rozmyślają na temat tej swojej wielkości. Też myślę, że kilkukrotnie jest w Biblii napisane, jak oni się sprzeczają o tym, kto z nich jest ważniejszy. Dlatego też wydaje mi się, że nie jest to obcy problem, który też nas dotyczy właśnie. Bo bardzo często, wiem też po sobie, gdzieś przychodzą nam te myśli, nie? Że chcemy w czymś być najlepsi, porównujemy się do innych, że staramy się zrobić coś lepiej od innych po to, aby no gdzieś tam być zauważonym. Taka niezdrowa rywalizacja często się wkrada i to wszystko jest gdzieś tam bardzo złe. I oczywiście nie ma nic złego w tym, aby starać się być dobrym w tym, co robimy, czy starać się robić to wszystko, co mamy do wykonania w swoim życiu, jak najlepiej tylko potrafimy. Ale no bardzo trudno nam jest gdzieś w tym wszystkim zachować taki zdrowy rozsądek i nie dać się zwieść i właśnie tym myślom złym, tym postawom złym, aby w ten sposób, w jakiś sposób też wywyższać się nad innych, traktować troszeczkę ludzi z góry, bo ja jestem w czymś od kogoś lepszy, bo ja coś więcej znaczę, nie? I za każdym razem myślę sobie, Czytając tę Ewangelię, kiedy przychodzi do nas taka pokusa, to Pan Jezus daje nam rozwiązanie, co mamy zrobić. Pan Jezus stawia tutaj przed uczniami dziecko i mówi: jeśli się nie odmienicie i nie staniecie się jak dziecko, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Każdy więc, kto się uniży jak to dziecko, będzie największy w Królestwie Niebieskim. Więc ja po dzisiejszej Ewangelii będę sobie właśnie w ten sposób pomagał w tych wszystkich momentach, kiedy takie myśli do mnie przychodzą, tego porównywania się, chęć bycia większym, wyższym, lepszym od kogoś innego. Będę starał się przyjmować tą postawę dziecka. Będę starał się uniżyć do poziomu dziecka, czyli robić wszystko, aby te moje wszystkie zdolności, wszystkie talenty, wszystkie umiejętności, do których w swoim życiu dochodzę, aby one służyły innym, aby nie powodowały we mnie tego uczucia wyższości, ale z pomocą Bożą, abym służył właśnie tym wszystkim innym ludziom. Myślę, że to jest dobry kierunek. Dlatego pomódlmy się do Pana Jezusa, aby pomógł nam w tym. Panie Jezu Chryste, prosimy Ciebie, abyś przychodził z mocą do naszych serc. W wszystkich tych momentach, kiedy zdrowo, niezdrowo rywalizujemy z innymi, kiedy próbujemy być od kogoś wyższymi, większymi, kiedy patrzymy na kogoś z góry. Spraw, aby te wszystkie nasze starania, dążenia do doskonałości mogły służyć innym. Abyśmy też poprzez to uczyli się pokory, poprzez przyjmowanie postawy dziecka uczyli się pokornie służyć całym sobą innym ludziom. Twoją mocą, Panie Jezu, niech tak się stanie. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Byłoby fajnie, aby tak nam się udawało robić. Ja z całego serca będę o to każdego dnia prosił Pana Boga. Modlę się za Was, proszę o modlitwę za mnie. I lecimy, kochani, w stronę nieba. Wszyscy razem, nieustannie. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę błogosławionego dnia i do usłyszonka w kolejnym odcinku. Z Panem Bogiem. Pa.